To Konin stał się miastem, gdzie rozgrywają się najważniejsze zawody jednostek ochotniczych straży pożarnych z całego kraju.
Ja bardzo się cieszę, że Konin jest gospodarzem tych zawodów. Wiadomo, że Straż Pożarna jest tą służbą, która największe zaufanie wśród społeczeństwa budzi. To też jest ważne, aby kształtować odpowiednio, wychowywać, ale i też dawać możliwość konkurencji dla tego młodego pokolenia, przyszłych strażaków, którzy będą w służbie czynnej, bądź też w ochotniczych strażach pożarnych służyć poszczególnym społeczeństwom w naszym kraju.
Zawody rozgrywane w Koninie są niezwykle ważne dla startujących drużyn, ponieważ najlepsi z najlepszych będą mogli zmierzyć się podczas zawodów międzynarodowych.
Dzisiaj mamy eliminacje krajowe do międzynarodowych zawodów, do międzynarodowej dużej olimpiady, która się będzie miała miejsce w przyszłym roku w Celje w Słowenii, w której będą startowały drużyny niemalże z całego świata. Drużyny nie pojawiają się tu przypadkowo. To są zwycięzcy, którzy o prawo startu na zawodach ogólnopolskich walczyli w związku z tym, że mamy pandemię od 2 lat. Oni musieli zwyciężyć w zawodach gminnych, potem zwyciężali w zawodach powiatowych, w zawodach wojewódzkich i dziś całe szczęście, że mamy możliwości sanitarne takie, żeby przeprowadzić te eliminacje, ponieważ w przyszłym roku najlepsze nasze drużyny będą nas reprezentowały, tak jak powiedziałam, na Olimpiadzie Międzynarodowej w Słowenii.
Zmagania drużyn pożarniczych startujących w zawodach podlegają ścisłym regułom i ocenie sędziów.
Startujemy na międzynarodowym regulaminie z organizacji CTIF-u w dwóch konkurencjach: ćwiczenie bojowe i sztafeta pożarnicza. Jeśli chodzi o sztafetę bojową, to jest prostsza sprawa. Tak jak w innych sztafetach cywilnych, że tak powiem, mamy strefy zmian, ale każdy zawodnik oprócz dwóch ma do pokonania jakąś przeszkodę. Musi chwycić odcinek węża, wrzucić na podest, nie może zsunąć się z tego podestu, przeskakuje płotek, kolejny pod płotkiem. Gaśnicę ustawiamy również na podeście. Najbardziej chyba widowiskowy i trudny jest ostatni, dziewiąty odcinek, gdzie zawodnik ma ustawione dwa odcinki węża, które łączy z sobą. Kolejny odcinek łączy z rozdzielaczem, ostatni nasadę łączy z prądownicą i przebiega linię mety. Jeśli chodzi o ćwiczenie bojowe, tutaj w zasadzie można na dwie grupy podzielić drużyny. Jedna zajmuje się pompowaniem wody, napełnianiem zbiorników 5 litrów. Druga część rozwija węże, łączy węże. To też takie dość widowiskowe konkurencja.
Ogólnopolskie zawody sportowo-pożarnicze dają możliwość, by zobaczyć, jak wyglądają przygotowania strażaków do codziennej służby i niesienia pomocy potrzebującym. Bardzo dobra kondycja i praca zespołowa to podstawowy warunek, by osiągnąć sukces.
To jest ważne, bo wspieramy się wszystkie razem jako drużyna. Jesteśmy jakby taką całością i razem czujemy się też lepiej.
Jak się okazuje, oprócz dobrej kondycji i pracy zespołowej liczy się coś jeszcze.
Przede wszystkim chęci, bo wiadomo, to jest sport, jeśli ktoś ma chęci, trenuje, to wiadomo, że efekty osiągnie i sukcesy.
Zawodnikom i zawodniczkom dopingowali kibice poszczególnych drużyn, ale zmagania wszystkich startujących druhów obserwowali także przedstawiciele Zarządu Głównego Związku OSP, włodarze Konina i powiatu konińskiego.
W Ochotniczych Strażach Pożarnych jest taka piękna wspólnota pokoleń, bo ci najmłodsi dzieci, młodzież przygotowują się, ćwiczą, trenują, uczestniczą właśnie w zawodach. Dorośli ratują, starszyzna załatwia, organizuje sprawy organizacyjne, a seniorzy czy nestorzy dbają o tradycję, dokumentują historię. I tu te zawody są też właśnie takim przykładem, gdzie spotykają się mistrzowie, ci młodzi mistrzowie z województw. Wyłaniane są najlepsze drużyny, które pojadą na olimpiadę strażacką do Słowenii. To będzie też okazja do zaprezentowania dorobku naszych strażaków, strażaków ochotników, ale także strażaków Państwowej Straży Pożarnej. Te zawody wypełniają rolę taką z jednej strony przygotowanie do tych profesjonalnych działań ratowniczych, a z drugiej strony też piękna zabawa.
Cieszy widok, że tacy młodzi, powiedzmy, chcą, że tak powiem, angażować się do chociażby takiej działalności jak Ochotnicze Straże Pożarne. To, co widzimy tutaj, bardzo dużo tej młodzieży z całej Polski, ze wszystkich województw, to jest jednak dużo satysfakcja i dużo daje wiele radości, że, no, że te straże będą po prostu działały, bo one są bardzo mocno potrzebne. Na kogo mamy liczyć? Przede wszystkim na młodzież.
Widząc zmagania i zaangażowanie młodych strażaków, możemy być spokojni o przyszłość ochotniczych straży pożarnych. Jesteśmy pewni, że podczas olimpiady w Słowenii polska reprezentacja da z siebie wszystko.